Wasi rodzice o tym, najbliżsi?
Co mówią? Wspierają nas na pewno i, i wspomagają.
A nie mówią, córeczko, daj sobie spokój, bo nic z tego nie będzie? Czy traktują to na zasadzie, a no, niech spróbuje, bo to jest jednak ciężki kawałek chleba, no. Nie oszukujmy się.
Ciężki, ciężki,
Więc ta reklama jest bardzo stabilna.
Znaczy, tak naprawdę ja i Milenka przyjechałyśmy tak naprawdę do Warszawy, nie jesteśmy z Warszawy.
Stron Polski.
Ja mieszkam w Warszawie już pięć lat. pięć lat próbuję się tym zajmować, coś robić w tym kierunku. Już wielokrotnie miałam ochotę zrezygnować i dać sobie spokój, ale cieszę się tak naprawdę, że jestem teraz tu, gdzie jestem i że robimy to, co robimy.
A właśnie, macie, masz chłopaka, masz chłopaka, masz chłopaka.
To prywatna sprawa, aż takie, aż takie prywatne wnikać
nie. Nie, no nie gadaj, jesteście ładnymi, atrakcyjnymi dziewczynkami.
Romeo mam.
Romeo! Z Zielonej Góry Romeo.
A, a ja mam Julię.
nas...
Dziewczyny, ale musicie się sprzedawać.
To zaskoczenie duże. Nie, ale macie kogoś? Jak to u was wygląda?
A co chciałeś powiedzieć wcześniej? Bo tak ładnie zacząłeś.
Nie, <laughs> nie, no interesuje mnie, czy jesteście po prostu w stałych związkach, czy, czy tylko i wyłącznie praca, praca, praca i sukces.
no
To znaczy praca, praca, praca i sukces to jedno, a życie prywatne to jest drugie i po prostu wiadomo, że trzeba gdzieś tam umiejętnie to ze sobą połączyć i, i, i mieć czas na jedno i na drugie. Odpowiem tak na to pytanie.
A w tej chwili, w tym momencie zespół honeys.
honeys. Tak.
honeys.
Zapraszamy.
Na żywo, Unplugged.
Mhm.
You need to give it up, baby, you have to stop this silly game you play. You need to give it up, baby, you have to stop the silly game you play. I know you like what you see, but, but boy, I won't be naive. Take your hands on me, take your hands on me. I know you like what you see, but, but boy, I won't be naive. Take your hands on me, take your hands on me.
Dziękujemy.
No brawo.
Kończymy.